Siema, z tej strony Wojtek, to jest moja brzydka szesnastka. Dzięki za nominację nikomu, ale w sumie ludzie chyba się bali mnie nominować. I słusznie. Kiedy wstaję, mam uczucie coś złe od rana i to przez nie przed śniadaniem odpalam do kana. Szukam w wiadomościach, kiedy skończy się ten dramat, bo niektórych dobija już ta kwarantanna. Całe dnie i całe nocy każdy siedzi w domu, przez to wszystko mam parę zmęczonych oczu. Codziennie zakażeń są nowe fale, ale ludzkość z tym wirusem walczyć nie przestanie. Załóż maskę dla dobra każdego, by się szkodnik nie rozprzestrzeniał daleko. Jeśli chcesz pomóc leczyć Trojana, wrzuć grosza, nas się pomaga. Trzeba podziękować też tym lekarzom, co pot i siłę teraz siebie wypruwają. Tym wersem zakończę ten rym, bo trzeba przetrwać jakoś z tym. Nominuję Rozkminatora z Elektroskansenu, Lejto z Lejtos Here, reszta mojej klasy z technikum i Retrosektora. Siema.